Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Trwają przygotowania do drugiej edycji Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem. Na nieco ponad 2 miesiące przed organizacją imprezy spotkanie Komitetu Organizacyjnego w Miejskiej Bibliotece Publicznej miało wyjątkowego gościa. Myślenice odwiedziła bowiem prezydentowa Anna Komorowska. Przy okazji wizyty w Myślenicach prezydentowa miała okazję zwiedzić gmach biblioteki i spotkać się nawet z najmłodszymi czytelnikami.
Muszę powiedzieć, że trochę słyszałam o tym, co się tutaj w Myślenicach dzieje. Słyszałam o wielkim entuzjazmie, o niezwykłej współpracy. I to, co słyszałam, to tylko częściowo potwierdza to, co widzę. Więc bardzo serdecznie Państwu gratuluję i tego miejsca, w którym tu jesteśmy, bo ono na pewno też pozwala, żeby takie te śmiałe pomysły i takie widoki też są inspiracją do tego, żeby działać i to, że Państwo mają ochotę to robić i robić to z takim zapałem, z entuzjazmem, z uśmiechem, więc i na pewno stąd są takie efekty. Wierzę, że tutaj zrodzi się jeszcze wiele fantastycznych pomysłów. Bardzo jestem wdzięczna za to spotkanie i muszę powiedzieć, że bardzo mnie to wzmocniło i tak podbudowało i dodało tak energii.
To z wzajemnością.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję
Dziękujemy bardzo.
A, no właśnie, no i właśnie, i najlepsze życzenia urodzinowe dla Pana.
A, dziękuję bardzo, dziękuję, tak. Pierwsza dama Anna Komorowska spotkała się z Komitetem Organizacyjnym Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem, w tym roku pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Druga edycja festiwalu przed nami, 1-10 lipca, 7 miast małopolskich, główna scena festiwalu w Myślenicach, ale także sceny m.in. w Miechowie, Suchej Beskidzkiej, Żmiącej, Wadowicach, Wolbromiu, Andrychowie, Chrzanowie. Te miejsca nasi artyści z 10 krajów, które do Małopolski w lipcu przyjadą, a właściwie już w czerwcu, bo pierwsza grupa dojdzie do nas w czerwcu, odwiedzą. No, przygotowania na półmetku, dopracowujemy szczegóły, dopracowujemy program, rzeczy związane z promocją i tymi wydarzeniami, które będą się działy, tak żeby w lipcu nas nic nie zaskoczyło. Jedyne, o co prosimy wszystkich widzów telewizji powiatowej, to o to, żeby wspierali nas w naszych modlitwach o pogodę, żeby ta pogoda, dobra pogoda nam dopisała, żeby aura nie była deszczowa, żeby naszych zagranicznych gości w Małopolsce przywitało słońce.
Jeszcze raz chciałem podziękować pani prezydentowej za obecność, panu marszałkowi. Wsparcie pana marszałka jest wielkie, jeżeli chodzi o festiwal, bo gdyby nie on, on by się nie odbył. To są główne pieniądze, które pan marszałek przeznacza na ten festiwal i organizacyjnie wielka pomoc dla Piotra i zespołu Pieśni Tańca, a Piotr zgromadził koło siebie wielką ilość wolontariuszy, ludzi, którzy naprawdę pracują ciężko i to bardzo ciężko i to, tak jak ktoś powiedział, 20 dni, 20 parę i są wszędzie w całych Myślenicach, a teraz w całej Małopolsce w 7 miastach. I dziękuję im za to, życzę im powodzenia i także w tym roku 2015. A plan na 2016, który ma Piotr, jest bardzo ładny, jest połączony ze Światowymi Dniami Młodzieży i to pewnie będzie kiedyś niespodzianką, o której Piotr powie. Dziękuję jeszcze raz.
Czy jest szansa, że pani prezydentowa i pan prezydent zjawią się w lipcu na festiwalu?
No, na to musimy jeszcze zaczekać, czas pokaże. Ja jestem dobrej myśli, myślę, że para prezydencka w Myślenicach na festiwalu będzie.
Warto było zainwestować środki samorządu województwa w ten festiwal, w tę kulturę?
Województwo małopolskie generalnie jest otwarte na takie inicjatywy, ale to, co mi najbardziej się podoba, to wykorzystanie energii, potencjału. I naprawdę nie spotkało się, jeszcze nie widziałem żadnego festiwalu robionego z tak ogromnym zaangażowaniem, z taką energią, z taką pasją i w tak dużej grupie bardzo młodych ludzi. Tu trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, że Piotr Szewczyk jest szefem i dyrygentem tej ekipy, ale tak naprawdę grono 80 wolontariuszy, cały zespół <laughs> Ziemia Myślenicka przygotowuje nam ten projekt i to jest fantastyczne. No, jako marszałek nie wyobrażam sobie, żebyśmy z takiej energii nie skorzystali.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia, dziękuję bardzo.